Idę właśnie sobie do kina. Jest rano i jest super dużo śniegu. I to jest takie małe kino kameralne Cafe. I często tu chodzę też y, sama i miło jest bardzo. O, tak wygląda. Ale mam zmarzniętą twarz. To jest w ogóle tak ukryte tutaj, że trzeba wiedzieć, żeby tu trafić, bo... O. Jestem totalnie oczarowana tym filmem e, Duchy Inisherin. I no dawno nie wyszłam e, z kina. W ogóle, oj, <laughs> chyba zaczyna sypać grad akurat. E, Jezus, co się dzieje tutaj? A. Uf. E, zarówno w warstwie wizualnej, jak i w takiej e, treściowej. No nie wiem, w sensie, że ciężko jest mi też tak, e, wiecie, zebrać myśli, bo dopiero co wyszłam i e, nie mam jeszcze takiego, nie mam jakby nie ułożyło mi się jeszcze to, co zobaczyłam. E, trochę też przypominał mi mm, ten film Latarnia, Latarni? Latarnia. Taki czarno-biały. E, dlatego, że dzieje się w Irlandii, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Jest to film o przyjaźni, ale bardzo, no, niesamowity, niesamowity. Opowiem w nim, o nim w jakimś podsumowaniu, jak już mi się ułoży wszystko. Piorę pierwszy raz matę do jogi na trzydzieści stopni, bo tak przeczytałam, i mało detergentu. Sprzedała się ta książka na Vinted za siedemnaście złotych. Było bardzo duże zainteresowanie nią, więc wydaje mi się, że ona jest jakaś bardzo popularna, ale też dobra cena, chociaż i tak wystawiałam za osiemnaście, a inne były najtańsza za dwadzieścia i tak było dwadzieścia, dwadzieścia pięć, było kilka jeszcze. I wystawiałam za osiemnaście, a i tak wszyscy pytali, czy za piętnaście sprzedam. <laughs> Ale ja jestem taka, że nie. <laughs> Dla zasady nie. I sprzedałam za siedemnaście. <laughs> To jest sztuka targowania się w moim wydaniu. Więc muszę ją zapakować, już sobie wydrukowałam etykietkę. Ja mam taki sposób, że do tych takich toreb Papierowych. Pakuję rzeczy. Dobra, zapakowane. Gramy właśnie w Minecrafta w dwójkę. Ja gram pierwszy raz w życiu, ale Michał nam zrobił dom, więc jestem bardzo ciekawa, jak wygląda. Póki co jestem w ogóle w jakimś takim miejscu, które było naszym pierwszym domem, więc <laughs> wygląda to dość okrutnie. Ale właśnie to jest też tak, że potwory są.
To ja pójdę po ciebie. Ale masz różową bluzeczkę.
Dzięki. A gdzie teraz? A to jest krowa nade mną stoi. Ale ładne. A jakie kwiatuszki, wow. Mm, cottage house. Ojej, to w ogóle jakieś na ścianach. O, schody, jest też piętro, fajnie. Jejku, kominek. Ale się dymi. Widzę, że nie oszczędzasz tutaj. Jejku, jaka sypialnia. O, i obraz nawet. Aha, obraz, na którym walczą, tak? Fajnie, że mamy podwójne łóżko. Ja muszę się tutaj zrespić. A tu jest Lego Minecraft, domek w grzybie.
Tam pokaż.
I jest jakby, tam jest żuraw i w ogóle tu jest bardzo dużo ludzi teraz. Znaczy właśnie nie, ale
Co ty opowiadasz? Bardzo dużo jest ludzi.
nie wiem.
Prawie nie ma ludzi teraz o tej porze.
Wiem. Tak mi się powiedziało, bo się zdenerwowałam. Dobra, nie zdenerwowałam się, tylko <laughs> zirytowałam się trochę, bo chciałam, podeszłam do tej barierki, co nie, żeby nagrać i normalnie nikogo to nie interesuje, no bo to jest takie, że siatka jest. I akurat jak y, ja tam podeszłam i zaczęłam nagrywać, to y, dwie inne osoby też uznały, że też to zrobią. <laughs> I, y, no i wtedy mi zburzyły widok. Idę do, do paczkomatu wysłać tę książkę. Jest taka piękna pogoda dzisiaj. Tam i tam. A, błoto. Zawsze się boję, że otworzy się ta nade mną i dostanę w głowę. Muszę to kliknąć, że wszystko w porządku, żeby nikt nie zajebał. Słuchajcie, różowy karton gips, bardzo bym taki chciała. Pięknie to wygląda. Jeszcze z tą kamienicą. Znowu idziemy do kina. Tym razem, na, tym razem idę z Michałem i na film Chora na siebie. W sumie nie wiem, nie widziałam zwiastunu, ale jest podobno, podobny do Najgorszego człowieka na świecie, tylko na odwrót, ale ja nie widziałam Najgorszego człowieka na świecie <laughs> jeszcze, więc e, Nie wiem nawet, co to znaczy, że podobny, ale odwrotnie. Wrzuciłam wszystkie rzeczy takie do prania, które chcę wziąć, w sensie czapkę, szalik, na narty. I nie mam szalika, więc ubrałam taką opaskę, którą miałam ostatnio na głowie. A na głowę ubrałam taką opaskę, którą też wezmę na narty, ale ona była akurat w miarę czysta. No, w sensie czysta, bo nie nosiłam jej w tym sezonie, ale mi się tak dziwnie podwija głowa. O, to jest super ten zegar słoneczny. Już skończy, skończyliśmy oglądać i yy, no, nawet taki norweski, norweski humor, yy, momentami śmieszny, może yy, by się spodobał komuś, kto też w trójkącie i taki vibe, ale bardzo polecam ze względu na to, że bardzo dużo designu tam się pojawia, skandynawskiego i nie tylko, i to jest jeden właśnie z wątków, które się przewijają, to design i też o artwordzie trochę. Dobra, to w sumie nie wiem, czy tak bardzo polecam, bo ten film też jest trochę <laughs> straszny i taki bardzo naturalistyczny i o zaburzeniach psychicznych. I też dużo związanych z ciałem rzeczy i, i bardzo to widać, więc no może być też takie, że trigger warning na pewno dla osób wrażliwych.
If you don't make it, take another step or two or three, and on your next breath in, lift up halfway. And feel like that's okay for your body. Otherwise, it's just a right foot back.
A, już nie mogę. Tak długo to trwa. O! Ej, możemy wsiąść. Dawaj telefon, bo muszę kupić bilety. Jedziemy właśnie do y, Gdyni i no, jesteśmy tu, gdzie było słychać. I Michał coś czyta. Coś czyta. Mm, a ja robiłam Insta story i mamy w planie odwiedzić Muzeum Miasta Gdyni i tam wystawę i później pójść też coś zjeść słodkiego i może napić się kawy albo coś i taka szybka wycieczka. Muszę zmienić miejsce, bo coś mi tu źle. Idziemy do Delicji. To jest taka kultowa cukiernia, y, która istnieje od lat siedemdziesiątych i też ma zachowane wnętrze. O, można było coś.
Mm. Wzięłam sobie taką drożdżówkę z ciasta półfrancuskiego z jabłkami i cynamonem. Bardzo dobre. Idziemy teraz do muzeum. O! Idziemy na wystawę. Dzisiaj jest yy, wtorek i jest bezpłatny dzień. A tu już w ogóle z, z okna widać morze. No śliczne są, śliczne są te prace.
Pokazali z bliska. Mhm.
Jakie piękne niebo. Jesteśmy, ale to telewizja teraz. Dzień dobry, dzień dobry. Telewizja śniadaniowa. Nie, ja tak naprawdę to ja nie wiem, jak wygląda telewizja, bo nie oglądałam telewizji od bardzo dawna. I oglądam, właśnie jak oglądam The Morning Show, to się zastanawiam, czy teraz tak wygląda telewizja też w Polsce.
Jak ty nigdy nie oglądałaś telewizji, nawet Cartoon Network, jak byłaś mała.
No wiem właśnie, ale nigdy nie chciałabym mieć programu w telewizji.
Nawet Disney Channel nie oglądałaś. Nawet Disney X D.
Lepiej mieć na YouTubie. Wolę mieć mały kanał na YouTubie niż duży kanał w telewizorze. <laughs> Ale super, jest pięknie. Piękna ta wystawa była. Jestem zainspirowana wizualnie.
No, zobacz.
Na brzeg idziemy zobaczyć? Chodź.
Niebezpieczne. Jezu, jak blisko podchodzą. Ej, żeby cię nie ugryzł. <laughs> Jak wystawi zęby, to <laughs> zobaczysz.
Ale piękne zwierzę, to nie?
Jest. Łabądki takie piękne. A co one robią?
Myją się.
No.
Tak. Ale to są dinozaury, co nie?
Do, do wody idą. No. Szok. Chyba nigdy nie widziałam z takiego bliska łabędzia, ale nie wystawił yy, zębów.
Nie ma do tego co
Papa, łabądki, papa. Jesteśmy w Flow. Jesteśmy w kawiarni Flow na kawie, a za mną jest y, nie Lewa Kurmin. <laughs> Na pewno. Wysiadłyśmy we Wrzeszczu na stacji z Michałem, bo chciałam jeszcze odebrać książkę z Bonito. To jest nowa książka do Book Clubu na luty. Cieszę się, że moja mama umarła. Jennette McCurdy. I to jest, no, to jest taka książka autobiograficzna o aktorce, która była dziecięcą aktorką, no i właśnie jakby o tej relacji takiej jakiejś przemocowej z matką, która
To była Almond Mom.
no Almond Mom to nie tylko, ale też jakieś takie hardkorowe rzeczy, no że w sensie, że tak ją w ten show biznes wrzuciła. I no ciekawa ta okładka <laughs> bardzo. Wezmę ją chyba na wyjazd do czytania.
Znalazłaś?
Tak. To są y, poczwarki Gosi Kulik. Ja chciałam sobie też y, kupić ten komiks, ale jest dość, dość drogi, no i też jest ogromny, więc nie dziwne. Ale jest do wypożyczenia, więc super. To w ogóle jest mega fajne. I ta biblioteka ma największy zbiór mangi biblioteczny w Polsce. Biblioteka Manhattan.
Ale to ciekawostka, bo to nie jest manga, tylko komiks.
No dobra, ale... To jest taki obiad jak z Ani z Zielonego Wzgórza. Z tego serialu na Netflixie Ania, nie Anna, bo kiedyś właśnie widziałam tam, jak taka pietruszka była cała gotowana i marchewka, no i tutaj są takie roślinne kotleciki. No super. Idę spotkać się ze znajomymi z mojej byłej pracy. I pierwszy raz w sensie tak, jak już ja nie pracuję tam. Więc, więc fajnie, cieszę się. Ale idę jeszcze, zanim to, to idę jeszcze wysłać też paczkę do paczkomatu.
Jedna droga do paczkomatu, znowu ta sama, trochę inna. Mm, ale miałam teraz angielski, bo jakoś tak od razu po obronie w październiku zapisałam się na lekcje online, konwersacje, ale dodatkowo sobie też rozwiązuję takie ćwiczenia mm, gramatyczne i oglądam seriale po angielsku i czytam lapfonę po angielsku. No i na razie mam taki jakby najtrudniej, wiadomo, jakby szło mi zawsze mówienie i nadal popełniam błędy, jakby tam wymyślam czasy albo jakieś randomowo używam e, ich, a chciałabym, no, na, no chciałabym mieć na lepszym poziomie ten angielski, tak żeby też się czuć swobodnie, ale już zauważyłam progres i jakby czekam, aż to tak całkiem kliknie, bo na razie mam takie poczucie, że jakby zbieram, zbieram, zbieram i próbuję jakby sobie to jakoś tak przetłumaczyć i tak dalej, ale czasem jakby coś, czasem na przykład używam jakiegoś e, słowa, którego nie znam, e, a używam go jakby dobrze i w dobrym kontekście, więc to jest e, ciekawe. O, dzwoni mi telefon.
Najgorszy człowiek na świecie.
O.
Film w dwunastu rozdziałach z prologiem i epilogiem.
Jezu, oblałam się herbatą, bo...
Oglądamy film Najgorszy człowiek na świecie.
Tak.
Mówiłaś o nim, jak byliśmy w kinie. Przed chwilą przetłumaczyli mansplaining jako tłumacz samiczenie.
<laughs> A to jest na H B O jak coś. W sensie, że nie, że oglądamy jakieś tłumaczenie takie randomowe, tylko takie oficjalne z H B O Max.
Tłumaczenie by Grupa Hatak.
Oni teraz tańczą, więc... Film Najgorszy człowiek na świecie jednak bardzo mi się podobał. Na początku byłam taka jakby sceptyczna, bo ten pierwszy rozdział był jakiś taki, że miałam taki dysonans, że znowu norweski film, który jakby tak obnaża też to takie snobistyczne zachowania i ten humor, i jakby już miałam trochę przesyt po filmie W Trójkącie, który widziałam w tym roku, i po filmie właśnie e, Chora na siebie, gdzie tam <laughs> jednak tamten film był dużo bardziej e, hardkorowy, a Najgorszy człowiek na świecie, on jest na H B O Max. Tam go oglądaliśmy. No i co mogę powiedzieć, że bardzo podobało mi się to, jak był napisany, też jakby ta strona taka wizualna tego filmu, ale ciekawe było podejście do relacji i jakby do różnych modeli, też zrywanie z taką konwencją. Ten film bardzo czerpał z komedii romantycznych, ale odwracał to wszystko. W ogóle jakby, że, że, że powinno się wychodzić z tych takich typowych modeli relacji długiego, szczęśliwego związku jako jedynego właściwego modelu.
Właśnie na rzecz jakichś takich innych i eksperymentów i też życia bez relacji. Bardzo, bardzo go, po, bardzo go polecam. Tym razem <laughs> mogę go jakby tak totalnie szczerze polecić, bo chora już i w ogóle zrozumiałam, o co chodzi z tym, że gdzieś było napisane, że Chora na siebie jest trochę na, jak film Najgorszy człowiek na świecie, tylko na odwrót. Oba te filmy są norweskie i w jakimś tam stopniu mogą być podobne, natomiast Chora na siebie jest to film dużo bardziej naturalistyczny i momentami też obrzydliwy i pełen takiej żenady i yy, no jakiś taki, że mrozi, bardzo mrozi. <laughs> Pakujemy się yy, i tam z tyłu są moje rzeczy, które muszę przygotowywać, ale jakoś mi to wolno wszystko idzie dzisiaj. Wyjeżdżamy na kilka dni, więc w następnym filmie zobaczymy się w trochę innym otoczeniu. I to tyle na dziś. Dzięki, że oglądacie i buziaki i super, że jesteście. Pa!